Dochodów mamy 10,5%, a przychodów coś tam.
No ty pierdzielisz, jakie dochodu?
Dobra. Kosztów.
Obciążeń, kosztów mamy 10%.
W miłym towarzystwie kaczuszek.
Ładne miejsce to wiesz, pogadamy. Na pytanie, dlaczego nie poszliśmy na jakieś tam inne wynajęte mieszkanie, tylko poszliśmy na przyczepę, skąd ten durnowaty pomysł? Chodziło nam o zmniejszenie kosztów do minimum. I tak przykładowo, bez podawania kwot, jakie mieliśmy jako dochód, to na samym początku koszty naszego domu, czyli tam czynszu, wody, prądu, internetu, wynosiły aż 60% dochodu.
Mhm. A teraz ile?
Z czasem to się troszkę zmieniło, bo pewne rzeczy się zmieniły, miałeś podniesiony zarobek, coś tam było więcej, trochę nam, tak, troszkę nam z kolei ujęli z opłat czynszowych.
Podwyżkę w pracy miałem.
No więc te koszty później się tak jakoś ustabilizowały w granicach 45% dochodu. Niby to nie jest tak źle, 45% to jednak nawet nie połowa. Za drugą połowę można by było dobrze przeżyć, pod warunkiem, że nie ma się jakichś zobowiązań, nie?
No.
No i nas to totalnie zjadało. A dzisiaj zmniejszyliśmy koszty do 10,5% dochodu. Z tym, że też tam się trochę zmieniło, bo doszedł nam dochód. Troszkę nam się pozmieniało. Tak, zmieniły się dochody. No i przede wszystkim zmieniły się koszty.
Zwiększyły się dochody, zmniejszyły się koszty.
Minusy, a co ja powiedziałam? <laughs> Już nie wiesz, co powiedziałam.
Aha. Że dochodów mamy 10,5%, a przychodów coś tam.
No ty pierdzielisz, jakie dochodu?
Dobra. Kosztów.
Obciążeń, kosztów mamy 10%. Dobra, no to teraz minusy i plusy, które bynajmniej ja zauważyłam, możesz dodać swoje.
Mogę.
Nie musisz, <laughs> ale możesz.
No to nie. Jak zechcę.
No dobra, to tak, na przykład minusy. Brak możliwości suszenia ziół.
Co o tym powiesz?
Nie do końca, bo w telcie można
Ach, ty się nigdy nie zgadzasz.
wysuszyć zioła.
Co można? W telcie można.
A co nie można?
W telcie jest gorąco, ale co z tego? Gdzie rozłożysz te zioła?
No na gazetce.
Na gazetce na dole.
Pod okien, przy okienku.
A w suszarni ile żeś rozkładał?
A to ci, wiesz, w końcu wyschnie. 2-3 dni wyschnie to.
No dobrze, no ale nie mamy miejsca. Nasz telt ma 3 na 3, niecałe. I jeszcze do tego położysz jakieś ziółka, po których będziesz chodził, będzie się kurzyło.
Stolik ten, w którym maszyna stoi, przesunąć tamtą stronę i tam kłaść na stoliku ziółka.
Nie położysz tego dużo.
No ale po troszeczkę.
Mi jednak brakuje tego miejsca, gdzie można było ususzyć i to były duże ilości. I to właśnie...
Słuchaj, żaden problem, ja ci mogę jakąś siatkę znaleźć. Mniej więcej, nie wiem, 60 cm i taki na wysokości załóżmy 120 cm takie siateczkę zrobić na zioła. Taką ala półeczkę
Gdzie?
w telcie.
<laughs> Siostro, kaftanik!
Żebyś mogła ziółka suszyć.
No, ja mówię o normalnym suszeniu, bo myśmy to robili.
Jezu, to już prawie.
No i właśnie, także tego mi brakuje.
Jeszcze sprzed 2 lat dopijamy pokrzywę.
Brak miejsca typu garaż albo spiżarnia. Co o tym powiesz? Też nie.
No słuchaj, no mamy tyle, ile mamy, na 10 metrach kwadratowych się nie da więcej. Nie, 10 na 10 to co ty chcesz?
Nie zrozumiałeś. Ja powiedziałam, że brakuje mi miejsca typu garaż czy spiżarnia, a nie, że co ja chcę na 10.
No to brakuje miejsca. No to brakuje.
No właśnie o to mi chodzi, że tego brakuje. To jest minus mieszkania w takim miejscu czy w przyczepie.
Ja się z tobą zgodziłem w tym. Ja się z tobą zgodziłem z tym.
To jest bardzo potrzebne, bo można przechować weki, rowery, jakieś szpargały. No, mnóstwo rzeczy można przechować i no, myśmy mieli naprawdę mnóstwo rzeczy. Przy wyprowadzce to musieliśmy kilka razy na śmietnik obracać i trochę sprzedawać, właściwie większość to było do wyrzucenia.
Mhm.
Ale jednak takie miejsce też jest potrzebne i tego właśnie też nie ma. I potem nie wiadomo, co z takimi rzeczami zrobić, gdzie to wynieść, gdzie przynieść. Niestety tak to bywa, że mieszkając takie rzeczy się gromadzi różne.
Kolejny minus to są szczury i myszy w namiocie. <laughs>
Jezu, a w domu nie mieliśmy.
One są. Właśnie, to jest ciekawa historia.
W domu też szczury mieliśmy.
To jest ciekawa historia, że szczury nam...
Znaczy myszy w domu były, a szczury w piwnicy.
Szczury nie w piwnicy, a kto nam rury poprzegryzał? One były pod podłogą w garderobie.
No tak. Pod podłogą, ale one jakoś tak.
No, aż wodę wysadziło, czy no właśnie, zimną wodę przegryzły?
Tak. No, rurę z wodą przegryzły.
No właśnie, także szczury były i w domu. Poza tym w ścianach miały gniazda, <laughs> ale w sensie pod podłogą.
No po domu nam nie ganiały, tylko że w ścianach tam gniazdo miały.
W ścianach nam gdzieś gniazdo chyba, nie wiem, zdechło, czy to może ta babka ukatrupiła tymi pudełkami, co stawiała koło domu. One zdechły i śmierdziało.
Tylko że ponoć szczur, który naje się trucizny, on wysycha i nie śmierdzi.
Ach, to strasznie śmierdziało.
Tam one po prostu musiał jakiś inny wleźć i zagryźć małe i po prostu musiała być jakaś tam walka między szczurami. Bo tam wtedy, co pamiętasz, tam się strasznie coś kotłowało przez jakiś czas i później zaczęło śmierdzieć. Później ucichło i zaczęło śmierdzieć.
Myszy zdarzało się, że nawet po kuchni przelatywały sobie.
Tak.
Gdzieś parę razy się zdarzyło, także myszy się raczej i tak zdarza.
No to przecież w pułapkach co chwilę działała.
No bo jak jest dom wolno stojący, a propos domu wolno stojącego, gówno prawda, bo przecież myśmy mieszkali wcześniej w Helsingborgu <laughs> i Jezu, to były tak, szczury wielkości kota i one przy śmietnikach sobie były, siedziały pod oknami w biały dzień.
Och, tam to koty nie szczury były. Mhm.
W sumie nikt nic nie robił i one tak sobie żyły, siedziały.
Mhm. No przecież ten Marek mówi, że on na trzecim piętrze mieszka i tam szczury po parapecie mu ganiały.
Po parapetach biegały.
Po rynnie wlazły.
No właśnie, także w sumie z myszami, szczurami to jest tak, że tam gdzie jest człowiek, tam one są, więc nie ma jakoś gwarancji, że w innych warunkach akurat tego nie będzie.
Dokładnie.
Kolejny minus to jest brak wody w kranie zimą. No tego niestety nie ma, trzeba sobie przynieść.
No nie ma, no co zrobisz?
Do tego dochodzi jeszcze to, że ta woda zamarza. Nawet jak przyniesiesz i zostawisz ją na zewnątrz, to zamarznie. A 10 litrów czy więcej też nie wniesiesz do środka, bo też tak ciężkie na przyczepie obciążać ją nie do końca dobrze, więc musieliśmy kombinować, owijać te baniaczki kocami.
No ale u nas jeszcze nie ma takiego mrozu. Tam ile? 3-4 dni było takiego mrozu. 15 stopni, to co to było?
No ale woda zamarzała.
No to co z tego?
No to może być minus dla kogoś.
No dobra, może być minus. Jakby mieszkał izolowany taki, no to przecież buteleczkę weźmiesz sobie i przyniesiesz ile wody chcesz.
Kolejny minus, wspólna łazienka.
No to tak.
<laughs> No, coś o tym wiesz. Wspólna łazienka to jest minus, bo no, korzystanie z kimś, kto na przykład nie jest czysty, kto po sobie paskudzi, nie sprząta, no to jest problem. Dostęp do łazienki jest przez cały właściwie 10 miesięcy luźny, ale co z tego, jak wtedy są inne kłopoty i trzeba pisać karteczki, że hej, tu jest szczotka, <laughs> posprzątaj po sobie i tak dalej.
Szczotka do czyszczenia. Nie zostawiać, zatapiać pancerniki.
Właśnie to jest taki trochę problem, że ta łazienka jest wspólna. Nie byłby to problem, gdyby wszyscy o to dbali, byłoby czysto, tylko to jest taki kłopot, no taki niefajny, że niestety
Ale to świadczy o kulturze tych ludzi.
tak, to właśnie to jest takie trochę niezbyt fajne. Trudna dostępność w okresie wakacyjnym.
No to niestety jak się ludzi najedzie cały kemping,
Mamy 2 miesiące takie, gdzie ciężko się dostać i może mi się to uda nawet w jakimś filmie pokazać, jak się stoi w dużych kolejkach, tak, stoją kolejki, pełno ludzi, a jeszcze jak się wchodzi po kimś, to na przykład bierze prysznic, jest takie naparowane w środku, gorąco i wchodzisz po kimś takim.
jak kolejki stoją.
To nie jest zbyt przyjemne.
No to saunę masz od razu.
No sauna, czujesz czyjeś zapachy, przyjemne, więc tam nie ma nawet czasu, żeby to wyschło, żeby jedno po drugim coś się zrobiło, tylko no właśnie.
Takie przyjemne. No ty nie masz szans. Jak kolejka stoi,
To jest właśnie problem. I kolejny problem, szczególnie dla mnie, to jest brak ogródka.
o tragedia.
To, że nie ma ogródka, że nie można niczego posadzić, tam teoretycznie w jakichś paru doniczkach coś można włożyć, ale to nie jest ogródek.
Ale to też powiem ci szczerze, jak ja przyglądam się na drogi tam koło, tam gdzie mieszkaliśmy, tam mnóstwo ślimaków. Ja pierdzielę, ile tam ślimaków łazi. Tam byłaby tragedia, jakby nie to, że balon mieliśmy wtedy,
Ale w balonie chyba też one przechodzą przez jakoś pod spodem.
też przełaziły jakoś. One sobie właziły, czy jakoś tam, ale wiesz, było trochę ograniczone.
Rzuć jej coś.
To się pozałatwiało je, powybierało i był spokój, ale jakby tak nie miał balonu,
To by nie poleciał.
To by nie miałabyś żadnych warzyw, bo wszystko by zjedzone przez ślimaki było.
A jakieś plusy widzisz?
Czego?
Mieszkania w przyczepie. Najważniejszy plus, dla którego poszliśmy, to jest niskie
No.
koszty w sensie utrzymania mieszkania.
I ty masz więcej czasu dla siebie, bo nie musisz codziennie 150 metrów sprzątać.
Właśnie to był kolejny punkt. Mały metraż do sprzątania.
<laughs> To jest z myślą o tobie.
Jeśli już muszę posprzątać, to maksymalnie w godzinę jestem w stanie zrobić wszystko łącznie z teltem, łącznie z pawilonem i jeszcze tam gdzieś wokoło. Już to naprawdę tak już dokładnie ze sprzątaniem, jakimś wycieraniem dokładnych kurzy z wysokich półek, czy tam nie wiadomo czego.
Tak, jeszcze w tą godzinę, w ciągu tej godziny to jeszcze sąsiadowi kręgosłup nastawisz.
Także naprawdę to jest ogromna różnica, a tam 4 godziny, 5 mycie okien. Tutaj sobie wezmę szmatkę, płyn, mycie okien to jest 10 minut. Także to jest naprawdę dobra sprawa, ale niskie koszty. To był punkt numer 1, dla którego poszliśmy i przy okazji dało to możliwość spłaty nam zobowiązań, więc to był chyba taki najgłówniejszy powód. Życie w bezpiecznej grupie. Jak na przykład wyjeżdżaliśmy do Polski, dom zostawałby pusty, gdyby nie to, że jeden z naszych synów zostawał w domu i na przykład wtedy najczęściej on pilnował.
Mhm, mhm, mhm.
Ale gdybyśmy wszyscy gdzieś wyjechali, dom jest zupełnie pusty. Mieszkaliśmy pod lasem. Teoretycznie można mieć zupełnie inny dom. Może być też w bloku, też jesteś w grupie jako tako. Domki też mogą w sumie stać.
Tak.
No myśmy akurat takie mieli miejsce, że dla nas to była ogromna różnica, bo byliśmy naprawdę odcięci od wszystkich ludzi. Taka była samotność, to można było na golasa <laughs> biegać wokół domu i nikt by cię za bardzo nie zobaczył, chyba że sąsiadka kręcąca <laughs> kwadraty. <laughs> Nikt więcej. No naprawdę, to jest jednak ta bezpieczna grupa, że teraz możemy wyjść, zostawić przyczepę. Ile razy
No już nie poganiasz naokoło na golasa.
nam się zdarzyło zostawić przyczepę otwartą,
No, albo klucz w zamku.
albo klucz zostawić w środku i po prostu wyjść. I mamy dosłownie 3 metry od okien stróża, więc naprawdę tam nikt się nie przeciśnie, nie ma mowy.
Tak. Strażnik Teksasu.
Kolejny plus to jest niezależność od pracodawcy, możliwość zmiany pracy.
Oczywiście.
No, znowu w naszym przypadku, bo nie w każdym tak będzie, ale w naszym przypadku
Pracodawca nie będzie rządził moim czasem prywatnym.
To właśnie też był taki plus, to jest plus, bo jednak myśmy mieli taką sytuację, że mieszkaliśmy w miejscu, gdzie ty pracowałeś i ten pracodawca mógł sobie tam jakieś fochy,
Fochy.
tak, fochy strzelać.
Było wykorzystywanie, słuchaj Krzysiek, weź, przynieś to, przynieś to. Jak my wyjeżdżamy w tym czasie, a ty weź, nie wiem, na basen, czy sól jest w filtrach, czy coś tam.
Dokładnie, to było takie, myśmy nie mogli mieć wolnego czasu, bo trzeba było doglądać jemu, pilnować koni i robić różne inne rzeczy.
Pilnuj to. Mimo że na urlopie byłem. Skoś trawę.
Także to jest dobre, że ta niezależność od pracodawcy jest i człowiek ma możliwość dokonania własnego wyboru. A jak coś ci nie pasuje, to po prostu zmieniasz pracę, czyli oddzielenie praca-dom.
Mhm.
Jak ci się jedno kończy, nawet dom się skończy, ale masz pracę w jakimś miejscu, szukasz kolejnego miejsca, placu w tym przypadku czy coś. Więc to też jest dobre. Jedno albo drugie, a jak dwa ci lecą, no to trochę świat się wali. No bo co ty?
No wtedy jak byliśmy, to jak jedno by praca by poleciała, to i dom jednocześnie leci.
No właśnie, bo no tak najczęściej jest, pracodawca nie powie ci, hej, no to zostań, bo możesz sobie mieszkać.
Możesz sobie mieszkać ile chcesz.
Dokładnie.
Kończy się praca, kończy się mieszkanie.
Bezstresowość. <laughs> Życie bez stresu. No to też daje więcej zdrowia, mniej chorób, więc to też jest dobre.
<coughs>
W twoim przypadku to też było widać, że poprawiło się zdrowie. Wcześniej non stop coś się działo, było jakieś takie, kurde, wyimaginowane choroby. <laughs>
Jasne.
W każdym razie więcej to daje zdrowia, mniej chorób, człowiek żyje bezstresowo, bardziej myśli, jak spędzę wolny czas, gdzie pojadę, co zobaczę, bardziej się cieszy przyrodą, wszystkim, a nie zastanawia się ciągle nad takimi,
Że badania naukowe dawno potwierdziły, że stres jest w wielkim stopniu przyczyną chorób u ludzi.
no, badania badaniami, ale no, trzeba to przeżyć na własnej skórze, tam wiesz, same badania nic nie dadzą, jak nie zdecydujesz się na coś, żeby coś zmienić w swoim życiu.
Mm, mm.
O, to będzie punkt, z którym się nie zgodzisz. Inni żyją podobnie, więc jest taka wspólnota, zrozumienie na kempingu. Chodzi mi bardziej o to, że wszyscy żyjemy tak samo, jeden drugiego się nie wstydzi. Ja pamiętam, jak my się pierwszy raz wyprowadziliśmy, to był pierwszy moment, gdzie musieliśmy już skończyć ten czas mieszkania w domu. Nie było jeszcze tutaj miejsca na placu kempingowym i myśmy przemieszkali jakiś tam fragment, to był taki, że każdy patrzy na nas jak na dziwaków, nie? Jest wrażenie, bo każdy przechodzący, Jezu, przyczepa stoi i jeszcze z jakimś tam teltem czy coś i to jest takie, no właśnie, i to jest takie właśnie, że
Kto jak na dziwaku? Na dziwaku. A tam koło domu co byliśmy. Ty, no ale Przed wieloma domami przyczepy stoją.
Ale ludzie w nich nie mieszkają.
A skąd wiesz?
Pierdziel, no nie mieszkają, przecież to widać, że mieszkają.
No.
Tak? To, że myśmy mieszkali, było widać i to takie wzbudza zainteresowanie.
Po prostu, a niechby sobie myśleli, że my ćwiczymy, trenujemy.
A tutaj każdy żyje tak samo. Nie wstydzisz się pewnych rzeczy, na przykład takich, co musisz, nie wiem, zrobić, powiedzmy ten typowy obrządek. Musisz wynieść chociażby, musisz wynieść, nie wiem, brudną wodę, musisz wynieść inne rzeczy. Każdy albo robi to samo, albo sobie świetnie z tego zdaje sprawę, bo nie wszyscy to robią. Niektórzy mają lenia. Na kempingu mamy wodę w domu podłączoną, bo nam się tylko chce wynosić szarą wodę.
Tak. No ten ADHD chyba też. Ale nie, on nie wiem, on nigdy nie wynosi.
<laughs> Może sąsiad. W każdym razie to jest sąsiad.
No, ale on wodę wlewa i chyba sobie herbatki robi.
A wylewa w toalecie z siebie po prostu. Że my jedyni mamy wodę, mamy no, kran i korzystamy z tego, a inni jakoś tak chyba nie chce im się. Także, ale ja chciałam mieć normalnie i wykorzystać wszystkie możliwości tej starej przyczepy i to zrobiliśmy.
No, po prostu chciałaś, żeby była woda bieżąca w środku.
Innym się nie chce, ale nie wstyd jest przy nich takie rzeczy robić czy wynosić, bo oni sobie zdają z tego sprawę, jak się żyje i każdy to wie, tak? Tak samo, że rano lecimy w szlafroku, ja i sąsiadki, i wszystkie idą się myć po kolei i każdy, wiesz, widzi, że ona idzie i nikogo to nie dziwi, bo każdy z nas żyje tak samo. Może ciebie to dziwi. <laughs> Faceci nie... A ty też w szlafroku chodzisz.
Wiem to gdzieś.
No i co? Kolejny plus, realizacja naszego planu, czyli to nam pozwala realizować nasz plan. Być może działka, być może z jakimś małym wbudowanym domkiem, nie wiem.
Zobaczymy, co nam czas przyniesie.
Zobaczymy. Na razie nam się to spodobało, jest fajnie, ale zdajemy sobie sprawę, że to nie jest na stałe. To jest dobre na chwilę, żeby trochę się ogarnąć, trochę może coś zaplanować na przyszłość.
Na dłuższy czas.
Kolejny plus, który znalazłam, to jest to, że przygotowujesz się do małego metrażu. Bo ja na przykład nie chciałabym już teraz dużego domu.
Ja też. Ja nigdy nie chciałem dużego domu.
To mi się wydaje właśnie dobre, że to ci pokazuje, jak funkcjonować w tak małej przestrzeni. Ty się tego uczysz i w ten sposób można...
Duże metraże są dla małżeństw, które mają Znaczy nie są zgodne ze sobą. Jedno pójdzie w jeden koniec mieszkania, żyje swoim życiem, drugie w drugi koniec.
Och, bo my tacy zgodni jesteśmy, jasne.
No, tefal czasami jest, ale wiesz.
No, Tefal jest, a też ostatnio na nerwy mi działałeś.
O Jezu, święta się znalazła.
To się czasem zdarza. Także duże mieszkania, dla mnie to jest wartość w tym, żeby ono było jak najmniejsze, na tyle małe, żebym mogła w nim funkcjonować i nie przesadzić. No i to mnie przygotowuje do tego, że teraz wiem, jakiej wielkości chciałabym ten swój dom, że nie postawiłabym żadnej haraguły, bo mi jest to niepotrzebne, po co to ogrzewanie i ta cała reszta.
No, małe mieszkanie łatwiej ogrzać i taniej. Mniejsze zużycie prądu, mniejsze zużycie ciepła.
No i jeszcze jedna rzecz to jest, to się łączy trochę, poznanie swoich możliwości, czyli nauka radzenia sobie. To też jest ostatni punkt, trochę się łączy z poprzednim, czyli poznajesz swoje możliwości, na ile jesteś wytrzymały, musisz nieraz zmarznąć, musisz nieraz wyjść, coś zrobić, jak jest zima, śnieg, czy trzeba coś wynieść, przynieść, trzeba się nachodzić, trzeba pójść umyć naczynia.
Ja nie mam z tym problemu.
Czasem ludziom w domu się nie chce albo załadować zmywarki nawet, a tutaj musisz pójść i tu nie ma żadnej zmywarki, musisz pójść umyć gary ręcznie, przynieść duży kawał drogi, czy ze wszystkim wszędzie pójść, do pralni pójść, no wszędzie trzeba chodzić, trzeba się ruszać i poznajesz swoje możliwości, na ile jesteś chętny do roboty, na ile jesteś leniwy, z czym sobie możesz poradzić, co ci pasuje na przyszłość, a co nie. No dobra, no to takie najważniejsze punkty, to co udało mi się zauważyć.
Ja mam spokój ducha i mam z głowy.
Plusy no po kobiet. Zawsze się każdy zastanawia, jak ja sobie poradzę, jak to będzie, bo na przykład my Polki często się malujemy i tak dalej. I potem jak to będzie, jak przecież taka nie wylizę do ludzi, jak nie będę tak żyć i w ogóle. Wszystko da się załatwić, zrobić. Ja sobie stworzyłam łazienkę. Ile ma moja łazienka?
<laughs>
Panie budowniczy.
80 na 60?
80 Ile?
Na 60 chyba?
Jesus, 80 na 60. I to jest moja łazienka. I ja tam robię
To jest twoje królestwo.
moje królestwo dosłownie.
Tylko to jedno królestwo, reszta jest wspólna.
Ja tam wszystko robię. Znaczy nie, no, bo powiem wszystko, to znaczy wszystko, no to czego tu nie rozumieć, więc nie wszystko. <laughs> Ale maluję włosy.
Przygotowujesz się do Dnia.
Przygotowuję się do dnia, kończę dzień, maluję włosy, co tam jeszcze robię? Robię maseczki, no nie, to akurat na zewnątrz, znaczy no gdzieś tam indziej.
Pedikir, manikir. Tam byś nogi nie zdążyła, nie dała rady podnieść.
A jeszcze korzystam z toalety, bo w tej łazience jeszcze mam toaletę.
Ło.
Także udaje mi się tam dużo rzeczy zrobić, przechowywać wszystkie swoje kosmetyki, inne pierdoły. Także na moje podstawowe rzeczy, ja właściwie rano jak wstaję,
To zrób zdjęcie i pokaż, ile tam półeczek masz. Ile schowków.
jak rano wstaję, to jestem w stanie stuprocentowo wyjść z przyczepy, jak to się mówi, zrobiona, czyli 100% wszystko, tak? Wszystkie fundamenty zalać.
Tak.
Wszystko zrobię i co tam trzeba.
I wykończeniówka, nie tylko fundament, i wykończeniówka.
Dokładnie. Strach kobiet jest
Ale to tylko i wyłącznie zależy od kobiety, czy jest w stanie sobie to zorganizować jakoś.
niepotrzebny. No, można się zorganizować i ja myślę, że dużo z nas jest w stanie, tylko nie mamy takiej potrzeby.
Dokładnie.
Jak ktoś się okazuje, że zostaje w takich warunkach, to szczególnie, jak to się mówi, Polak potrafi, to jak zostajemy w takich warunkach, zaczynamy myśleć, jak to zrobić, jak to zmienić. Nawet te osoby, które myślą, że one by nie dały rady, to by chwilę trwało, zanim by sobie poukładały ten świat. To się da poukładać, to jest do zrobienia. Także nie ma co się bać, że zaraz się zaniedbam, będę wyglądać jak fleja i w ogóle.
Chyba że po prostu ona miała inne marzenia i chciała być prima balleriną, a nie wyszło.
Mamy tutaj 26 minut wystarczająco, żeby nie zanudzić świata i ja myślę, że takie najbliższe to są takie plusy, minusy, które mi dzisiaj wpadły do głowy. Nie obejmuję <laughs> tego w całości. Temat jest dość szeroki, ale to, co się uda objąć, to tak na szybko.
To tak na bieżąco wychodzą wszystkie problemy.
Na bieżąco.